Po obejrzeniu Lia i straceniu około 2 komórek mózgowych albo szarych, jak one tam miały, zagram w obby. Tak, tym razem wybrałem chyba popsute obby, mam taką nadzieję, bo popsute obby są idealnie popsute, tak samo jak mój mózg. Punkt kontrolny osiągnięty. Znaczy w to gra parę osób. Jak to szósty etap to dopiero 2%? What? To ile to ma? Brr. Brr, brr patapimem. No ja nie mogę brr, brr patapim, no co się tu dzieje? Dobra. Ja nie mogę w drugą stronę. Pewnie dzisiaj dojdziemy do gdzieś 50%, czyli pewnie 250. <laughs> Naprawdę nie wiem ile tu... Ała, to zabija! Czekaj! Ej, czemu to jest białe? Niektóre etapy wymagają czegoś tam, ale mnie to nie obchodzi. Nie obchodzi mnie, czego wymagają. No, przecież tu babę się zablokowałem. Jakim cudem go osiągnąłem? Otóż nie. Nie wiem czemu otóż nie. Ale naprawdę jest good. Osiągnięto kolejny punkt kontrolny. Aha. No to obby jest naprawdę łatwiutkie. Z obby, w ogóle to jest wodne od obby. Tego nie można dotknąć. Ej, to na to przydają się idealnie. Aha. To nie można dotknąć chyba tego. Tak, to nie można tego czerwonego. Myślę, że tych liści nie można dotknąć. Bo cię uduszą! Znowu coś białego. To jest bardzo sus.
Czemu punkt kontrolny jest biały? Takie moje przemyślenia lekkie, że nie powiem. No czy tu nie można inny kolor przeszkody niż biały? Halo! To wygląda bardzo dziwnie. Ła, znowu oberwałem od czegoś białego. Od niezidentyfikowanego białego czegoś. Od mleka. Komuś się mleko wylało. O nie, to jeszcze gorzej brzmi. Uznajmy, że villager z Minecrafta szedł i mu się tu wszędzie mleko powylewało. Takie mleko od krowy. Od prawdziwej krowy. Dobra. Będę herosem. Albo jednak nie. Mam strasznie mało życia. Mam mniej życia niż nie wiem kto. Mam dopiero 30 etap i 10% to ma 300 poziomów, jak nam przykro. Aha! Co to obby miało nam przekazać? No tego nie wiem. Czemu zginąłem? Tego też nie wiem. W takim razie cię nie lubię. Nie mogę. Jestem po nagrywaniu kolejnych filmów Lee. Tak, będą kolejne. Tak. Nie mogłem się powstrzymać i teraz mam muzyczkę tą w głowie. Takim innym, nie tym, co wrzuciłem wczoraj, tylko takim innym, następnym. No znowu coś białego. Mleko. A tym razem jeszcze niebieskie mleko się wylało. Od kiedy istnieje niebieskie mleko, tego nikt nie wie. To jest takie niebieczko. No, aha. Ale żeby mnie zabijać, no. Napiszcie, jak wam się podoba generalnie wakacyjny maraton. Bo mi się bardzo podoba.
Nie trzeba się za bardzo stać, bo wam nawet wystarczy odcinek. Wystarczy nawet odcinek tam 5-minutowy. Ale nie, ja nagrywam odcinki ileś tam. Najlepsze, że ja się tu bardziej powinienem martwić czasem niż... Jezus, ja tego nawet nie zauważyłem. Ja bardziej się tu powinienem martwić czasem, przez ile to będę nagrywał, niż ile poziomów przejdę, bo... Nie ukrywajmy, nie chce mi się robić jednogodzinnego filmu. Okej, ale każdy ma swoje życie. Nie będę robił jednogodzinnego filmu, no nie oszukujmy się. Jezus. A więc tak, widzowie, cieszcie się, bo to... Jezus. Cieszcie się, bo aktualnie przez te 2 miesiące będą ciągle filmy, a pewnie przez wrześniu będzie 10 filmów łącznie. We wrześniu. Wiem, że jest dużo dni, ale będzie trzeba odpocząć po tym wakacyjnym maratonie. Potem też w wakacje będę wyjeżdżał. Jednego dnia muszę robić tam parę filmów. Paręnaście. No nie. Ileś tam filmów muszę zrobić jednego dnia. Aha. No.
Najlepsza jest taka normalna woda, a nie taka jakaś w Robloxie. Najlepsze to w ogóle jest morze. Okej, przechodzenie z 60 leveli. Tak. 50, więc... Nie wiem, czy mi się... Dobra, przejdę te 60. O Jezus. No. No i git, pasi mi teraz. Dobra, przejdę 75. W sumie blisko jestem 75, jeszcze tylko 21 leveli. No. Jezus, weź nie buduj struktur, przez które można przenikać. Bo to nie fair jest. Ja się tu staram przejść obby, a ten gej mi tu z palmami wyskakuje, przez które się przenika. Ale pewnie za Robuxy, żeby nie przenikały się przez palmy wszystkie. Większość gier to już schodzi na psy. No znowu się mleko villagerowi wylało. Ale mleko rzecz jasna od krowy, proszę nie przyjmować innego mleka. Tak? To jest mleko od krowy. Żadne inne mleko. Nie, kozie nie. Nie, to nie jest kozie mleko, ostrzegam. Nie, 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 nie i jeszcze raz nie. To nie będzie kozie mleko. Dobra, S. Omygy! Wtedy nie będę miał jak przejść. Ależ pech, no co za nie fart.
Właśnie oni tu popełnili błąd, że te białe to zadają mało i można normalnie sobie przez nie przechodzić. I nie umiera się. Na przykład tu już się umiera na tych. To czemu z białym nie mogłeś tak zrobić? No. Dobra, zostało nam tylko 11 poziomów. Gadaj, że tam ta babka. Nie, tu ta babka chyba była blisko mnie, ale nie. Okej, jeszcze tylko 10 poziomów. Jest dobrze. Wcale moja ręka już nie była o wyjście, macie dobrze. Jezus, no! Mnie to obby wkurza. Są wakacje, oni takie chamskie obby robią na wakacje. Już nigdy nie zaufam tego twórcowi. Nie lubię tego twórcy. Bo w to gra typa od Grow a Garden, ja. Okej, chociaż w tej grze spokojnie, nie tak jak w Ohio. Teraz się dopiero zacząłem zastanawiać, gdzie się działo więcej. Na filmach Lili czy na tym piątkowym doświadczeniu? Szczerze, Liliana gra i piątkowe doświadczenie. To będzie idealny układ, będzie śmiesznie. To idealny układ będzie śmiesznie, bo... Wymyśl coś mózg. No tak, bo ta gra, tam się tyle dzieje to na twoich shortach. Będzie śmiesznie. Szczerze polecam tą grę, to jest najmniej doceniane doświadczenie. Po prostu my tam żyjemy w Ohio, okej. Ohio, Ohio ma. Okej, jest finali. Przeszedłem 75 etapów w wodnym obby. Papa.